Jezus powróci. Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu ukazywał się uczniom jeszcze przez 40 dni. Teraz nie mieli żadnych wątpliwości. On naprawdę zmartwychwstał. W tym czasie uczniowie usłyszeli jeszcze wiele od swojego nauczyciela. Pan Jezus wyjaśniał, na czym ma polegać ich służba na ziemi. Pewnego dnia powiedział, że mają pozostać w Jerozolimie tak długo, aż zgodnie z Bożą obietnicą zostaną przyobleczeni mocą z wysokości. Jeszcze przed ukrzyżowaniem Zbawiciel zapowiedział, że Bóg Ojciec przyśle im Pocieszyciela, Ducha Świętego. Teraz Pan Jezus posyłał ich, by opowiadali o Nim, przede wszystkim w Jerozolimie. Ci, którzy krzyczeli: ukrzyżuj Go, ukrzyżuj Go, powinni pierwsi usłyszeć wiadomość o zbawieniu i cieszyć się, że Pan przebaczył im wszystkie grzechy. Apostołowie otrzymali nakaz zwiastowania Ewangelii poza granicami Jerozolimy. Pan Jezus powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. To dowodzi, że Pan chce zbawić każdego człowieka. Po wypowiedzeniu tych słów Jezus i Jego uczniowie opuścili Jerozolimę, by udać się na Górę Oliwną. Tutaj Pan Jezus zatrzymał się i podniósłszy ręce, błogosławił swoich uczniów, a potem zaczął się od nich oddalać i wznosić do nieba. Kiedy uczniowie patrzyli w górę, stanęli przy nich dwaj mężczyźni w białych szatach i powiedzieli: Dlaczego stoicie, patrząc w niebo? Ten Jezus, który wzniósł się do nieba, powróci w taki sam sposób, jak widzieliście go odchodzącego.
Te słowa były wielkim pocieszeniem dla uczniów. Pan powróci. Z wielką radością udali się do Jerozolimy, wychwalając Boga. Chociaż Pan Jezus wzniósł się do nieba już dawno temu i do tej pory nie powrócił, my wierzymy i my wierzący mamy nadzieję, że Boże obietnice wypełnią się. Najważniejsze, by być gotowym na spotkanie z Nim, ponieważ na pewno przyjdzie po nas, tak jak zapowiedział. Na podstawie Dziejów Apostolskich, rozdział 1, werset od 1 do 11 oraz Psalm 47. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę Cię, subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nich treści. Droga siostro i drogi bracie, życzę Ci z całego serca, abyś mógł wzrastać w wierze i błogosławię Cię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.